Osłaniaj mnie, mam laga.
Tak.
No też miałem. Dobra. Gdzie jesteś? Cała kuchnia, kurwa.
Na drugim budynku.
Mhm. Kurwa, wybieramy się do High Rise, High Rise pod atakiem. Jesteśmy w Lakeside, Lakeside pod atakiem. Kurwa. W Tower se kupimy te device. Dobry pomysł miałeś w tym. W Tower se kupimy device'y. I tam se... Już myślałem, że ktoś tu biegnie, już miałem strzelać. Tower w tamtą stronę. A już wiem, gdzie jesteśmy, już niedaleko mamy do Tower. Tam nie wiem, ile trzeba device'ów, chyba 6 zreperować. Co dropło? No zajebał mi papierosy i batona, jakiś... Oddawaj fajki, a batona se zatrzymaj.
Nie no, już ci daję, chodź. Podam ci dam, ja?
Dobra. O kurwa, mam złe wspomnienie z takimi budynkami.
Uważaj, bo ja tu wchodzę.
No. Maksimum, chłopie, maksimum. Tak się będę nazywał dzisiaj, maksimum. <laughs> Daleko jeszcze do tego tower. Jestem w tym wieżowcu. Sprawdzam, czy nie ma niechcianych gości. I czy nie ma lutu przy okazji. Jesteś?
A, leci.
Wiesz, gdzie ja jestem, nie?
No.
Za mało staminy.
A. O. Wszystko zlutowane. Ale chuj. Nic nie zostały dla kolegów. Dasz sobie radę?
Nie pchaj. No leć pierwszy.
Tam jest namiot. Może byśmy do tego namiotu polecieli. Okej. Widzę Nethera. Chodź tu! Wyzywam cię na pojedynek, suko! O, o. A, za tobą. Z krwi i z tych właśnie takich dziwnych ogonków. Car shop. Czyli stąd auto jest. Gdzie te Bonesluxy, które podniosłem? A nie, ty je podniosłeś. Na szczęście. Tego nie można przejąć, a to jest car shop, czyli tu gdzieś auto jest. Znaczy dropi auto. Nie wiem, może jak teren przejmiesz. Tak jak tam, nie? Kto wie, czy...
Że tutaj nie masz terenu do przejścia.
Nie, jest. Czekaj, sprawdzę w terytoriach. No jak przejmiesz ten Suken Mini Unkaimed, nie? Ten taki tam, ten, czy Tower. To tam masz wtedy auto, nie? Tylko to auto się tu pojawia wtedy. O nie. Uj, żebym cię machnął. Za tobą. Co tu leci? Bez kitu, Hunter. Ej, piesek. No bije cię chłopie. Za tobą. <gasps> Jak mnie wystraszył. I atak powietrzny.
To to.
Ty se weź z tamtego, ja se wezmę z tego i wszyscy będą szczęśliwi. Nie będzie kłótni.
Potrzebuję. Mogę? Mogę jeden batonik jeden, bo potrzebuję.
Co? Tak. Dam ci zaraz. Proszę.
Dzięki.
No problem. Dobra.
Dobra, czekaj chwilę.
Jak wlecisz w ścianę, to tracisz 5, to tracisz 100 HP, chłopie. Udowodniłem to naukowo. Widzu, jeżeli to oglądasz, pamiętaj, że najlepiej ze wszystkich netherów jest polować na huntery. Bo one dropią bardzo dobry loot. Mam moją sól. Zajebiście. Chodź, idziemy stąd, bo mam wrażenie, że ktoś nas śledzi. I zaczynam się cykać. A gdyby cię tak teraz jakiś snajper w heada zdzielił, co byś na to powiedział?
Jestem. Co mówisz?
Że mamy problem. Trzeba zapierdalać. Ty, człowieku, dwa flyery. Dwa latające przy outpoście się zebrały. Hunter! Ginie. Na pomoc.
No, co sprzedaliśmy po hicie, nice. Uważaj.
Nie, mnie nie sprzedałeś hita. Dobra.
Mi dropnij ten bandaż, bo ja nie mam HP.
Dam ci, dam ci. Tylko dolecę do safe zone'a. Bo muszę ZZZW zrobić. Okej, pilnuj mnie. Okej, jestem. Bandaż.
O, to nice ogólnie.
Bandaż? Ile masz HP?
600.
To jak ci dropnę, będzie lepiej.
Nie! Nie!
Co?
Nie gadaj, że ten safe zone. Pod atakiem.
Nie jest.
Gdzieś, o, dzięki.
Nie jest pod atakiem.
Loot drop gdzieś jest. Ale to jest tam, gdzie ostatnio.
No. Kurwa, nie, ostatnio było przy high rise.
Nie, bo ja tam ostatnio sam byłem i się obłowiłem.
Aha, co z tą snajperę dropłeś? Szkoda, że ta Junkmana nie ma. To by było fajne.
W sumie możemy tam iść, nie? Mamy 20 minut, na pewno tam dojdziemy.
Nie, bo ja zaraz muszę kończyć, chłopie.
To co, idziemy na szybko? Aha.
<clears throat>
Gdzie jest shop? O, tu jest jakiś typek plot. Mama Gnua, pewnie go słyszeliśmy.
Ach, to już nie mam patelni, żeby się wymienić worek z solą i dwie patelnie. An angry stupid. Dobrze. Co potrzebuję, żeby skraftować dużą tarczę? Ach, potrzebuję... Zaraz, mam wszystkie części. Będę miał dużą tarczę, hurra! Odzyskam honor.
Hurra!
Odzyskam honor. Bez farmazonów. Znikam.
Co, logujesz się już?
Dawaj tarczę, szmato. O tak.
Bo jesteś moim tatą.
<laughs> To trochę dziwne.
Dawaj tak cię śmato.
Patrz. Moje kochanie jest znowu ze mną.
Patrz, moje kochanie jest znowu ze mną. Puf, puf, puf po bani.
Aha. Tylko pilnuj, żeby ten cwel mnie nie zastrzelił, bo coś czuję, kurwa, że zaraz sezon będzie... No wiesz.
Atakiem.
No. Ciężko o tym mówić.
Pilnuję, spokojnie.
Okej. Okej. Device'y mieliśmy kupić. Czekaj, ej, masz w ekwipunku coś, co się nazywa Clawer Spine?
Nie.
O, to mamy problem. Bo moglibyśmy się skraftować. Potrzebne są...
Dobra, dawaj, kupujemy. Te device.
Nie, 3 Clawer Spine i 2 języki, to nie mamy takich rzeczy.
Chodź, kupujemy te device.
Dobra. Ile jest potrzebnych jeszcze sobie?
6.
A.
Są po 3 chyba sprzedawane, nie? Tak. No to ja kupię i ty kupisz.
Kup. No.
Gdzie to jest? Tu jest.
Prawie że na samym dole.
Uff. A tu...
Dawaj, idziemy do high rise teraz, co?
No.
To dawaj. Ja zaznaczyłem już.
Czekaj, sprawdzę jeszcze, co to jest. Aha, dobra. Dobra, idziemy?
Mhm.
To lecę! Doleciałem. Safe and sound.
Ja nie wiem, co się dzieje ogólnie, nie? Się kręcę i tyle wiem.
<laughs> Ja doleciałem na most.
Na most?
Na most. Z tego mostu mam prościutko. Do high rise. Ale głupi karabin sobie wziąłem. Mogłem sobie wziąć jakąś pompkę albo coś. Ech. Ale mam Uzika.
Poczekaj chwilę, dobra?
Haza.
Ej!
Co? Gdzie ty jesteś? Ty chłopie jeszcze z safe zone'a nie wyszedłeś. O, to trochę czasu minie.
Ja pierdziu!
Co? Co się stało? No mów! Mów, chcę wiedzieć wszystko. Zabił cię?
Tak.
Co?
Zesrał. X.
Nie, nie mógł cię zabić. Ja poczekam tu sobie lutując skrzynki.
Ty.
Papieros. Guma do żucia, o tak. Bandaż. Mhm. Bandaż. Ammo 9 mm. I kasa. Co tu mamy? Szafkę. Szafka dropła mi. Uwaga! Żarcie, papierosy, kasę i gumę.
Dobra, gdzie jesteś? Na moście, tak?
No. Będę snajpił. Będę patrzył, czy nie ma tu jakiegoś cwela, który się tym mostem będzie wybierał do high rise. Dwa latając obok siebie.
Podskocz.
Za ile?
Podskocz, dobra.
Za 10 minut, chłopie.
Co 10 minut.
Kończę, więc lepiej się pośpieszmy. Myślę, że damy radę w 10 minut. Zapierdalaj. Czyli w skrócie run, bitch. Potrzebujesz bandaży?
Nie, już nie. Czekaj sobie, rozdam ostatni, okej.
Mam mało czasu, chłopie, jeszcze mnie popędzają. Czy Andrzej dotrze na czas do High Rise? Oglądajcie w następnym odcinku.